Za nami mecz Ruch Chorzów Pogoń Siedlce na Superauto Stadion Śląski. To pierwszy mecz niebieskich w tym sezonie pod wodzą trenera Waldemara Fornalika. Co powiedział trener? Sami posłuchajcie.
No na pewno nie tak wyobrażaliśmy sobie ten pierwszy mecz. Na pewno liczyliśmy bardzo na zwycięstwo, tak się nie stało. Wiadomo, w jakim momencie przejmowałem drużynę, ale nie mam zamiaru się usprawiedliwiać właśnie tym faktem. Po prostu chcę się skupić na tym, co się wydarzyło. Myślę, że pierwsze piętnaście, tam siedemnaście minut naprawdę było niezłe w naszym wykonaniu. Później nagła, powiedzmy, utrata nie wiem czego, że pozwoliliśmy <clears throat> na coś więcej drużynie Pogoni Siedlce. No bramki też fatalnie stracone. Myślę, że zabrakło nam takiej też płynności w grze. Dużo było nerwowości w sytuacjach, kiedy mogliśmy piłkę przyjąć, uderzyć albo przyjąć, zagrać do partnera. Podejmowaliśmy naprawdę złe decyzje i efekt jest taki, a nie inny. W końcówce no można było strzelić jedną czy dwie bramki. Tak się nie stało. Tak jak mówię, znowu były fazy niezłe. Musimy pracować nad tym, aby te piętnaście minut trwało przynajmniej przez sześćdziesiąt siedemdziesiąt minut, a nie w jakimś małym wymiarze czasowym. W środku pola tu mam sporo zastrzeżeń właśnie o tą formację, gdzie na początku to nieźle tam funkcjonowało, później zaczęły pojawiać się problemy. Więc yy, w końcówce też potrafiliśmy zdominować dzisiaj drużynę Pogoni, ale przy tak głębokiej defensywie no nie jest łatwo stworzyć sytuację, chociaż była ta poprzeczka, była sytuacja Szwedzika, uważam, bardzo dobra, ale to za mało. To za mało jak na Ruch Chorzów, jak na to, co byśmy chcieli grać i jaką chcielibyśmy oglądać drużynę. Musimy też no, jeszcze wzmocnić tą drużynę. Sami widzimy, że zrobiliśmy cztery zmiany i na ławce pozostali sami młodzieżowcy, tak? Więc y, też kontuzje się pojawiły, więc myślę, że ta drużyna wymaga wzmocnień. No, przyjmujemy, jakby to powiedzieć, z pokorą tą porażkę. Wiemy, ile pracy przed nami i myślę, że każdy dzień będzie pracował na korzyść tej drużyny i z każdym meczem mam nadzieję, jestem przekonany, że będziemy w lepszej dyspozycji niż byliśmy dzisiaj.
Ten mecz nie zakończył się tak, jakbyśmy tego chcieli, ale to nie finał, to zaproszenie do walki i na kolejny mecz domowy Ruchu Chorzów, który zostanie rozegrany już dwudziestego sierpnia o godzinie dwudziestej trzydzieści na tym stadionie. Superauto Stadion Śląski. Widzimy się, do zobaczenia, niebiescy.